Słuchajcie, tym razem nie wiatraki, ale kolej. osiem miliardów złotych to są pieniądze do wydania w przetargu, który organizuje P K P Intercity i którego została wykluczona polska firma PESA. A to dlatego, że specyfikacja istotnych warunków zamówienia została tak napisana, że PESA teoretycznie nie spełniała warunków. Pociągi miały jeździć składy dwieście kilometrów na godzinę, PESA ma doświadczenie sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. E Z T, czyli jednostki trakcyjne, e, mają być dwukondygnacyjne, PESA ma, e, doświadczenie w budowie jednokondygnacyjnych. Ale co jest najciekawsze w tym, że ten kontrakt jest podpisywany na trzydzieści lat, bo to jest nie tylko dostawa, e, jednostek, ale również pełen serwis i naprawy. Jak myślicie, jakie firmy znalazły się w tym przetargu? Oczywiście Alstom, Stadler i Siemens. I już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ten przetarg zostanie rozstrzygnięty. A co ciekawe, to wszystko sfinansowane z pieniędzy E B I, Europejskiego Banku, który na to wszystko udzieli pożyczki. Ciekawe jest jeszcze to, że to te składy pociągów zostaną wyprodukowane w Polsce, polskimi rękoma, no ale zyski zostaną oczywiście wytransferowane za granicę. Dlaczego my zawsze robimy to samo przeciwko polskiej gospodarce? No to pojechali.